Cześć wszystkim! W dzisiejszym filmie przyjrzymy się bliżej kodowi błędu P zero osiem czterdzieści jeden, który dotyczy czujnika ciśnienia oleju przekładniowego lub działania obwodu przełącznika ''A''. Ten kod błędu może być frustrujący, ponieważ może powodować różne objawy, takie jak szarpanie podczas zmiany biegów, problemy z przyspieszeniem lub nawet całkowite unieruchomienie samochodu. W tym filmie wyjaśnię, co oznacza kod błędu P zero osiem czterdzieści jeden, jakie są jego najczęstsze przyczyny i jak go naprawić. Pokażę również, jak zdiagnozować problem za pomocą narzędzi diagnostycznych i jak wymienić uszkodzony czujnik ciśnienia oleju przekładniowego. Jeśli masz problemy z kodem błędu P zero osiem czterdzieści jeden, koniecznie obejrzyj ten film. Czujnik ciśnienia oleju przekładniowego to ważny element układu przeniesienia napędu w samochodzie. Monitoruje on ciśnienie oleju w skrzyni biegów i wysyła sygnał do modułu sterującego skrzynią biegów, T C M. T C M wykorzystuje te informacje do sterowania pracą skrzyni biegów, zapewniając płynną zmianę biegów i optymalną wydajność. Kod błędu P zero osiem czterdzieści jeden oznacza, że w obwodzie czujnika ciśnienia oleju przekładniowego działaniu obwodu przełącznika ''A'' wystąpił problem. Może to być spowodowane kilkoma czynnikami, takimi jak uszkodzony czujnik ciśnienia oleju przekładniowego. Czujnik może być uszkodzony lub zużyty, co może prowadzić do nieprawidłowych odczytów ciśnienia. Problem z oka. Przewody elektryczne prowadzące do czujnika mogą być uszkodzone lub skorodowane, co może zakłócać sygnał. Niski poziom oleju przekładniowego. Niewystarczająca ilość oleju w skrzyni biegów może prowadzić do spadku ciśnienia i wyzwolenia kodu błędu. Problem z modułem sterującym skrzynią biegów, T C M. W rzadkich przypadkach problem może leżeć po stronie T C M, który nieprawidłowo interpretuje sygnał z czujnika. Objawy kodu błędu P zero osiem czterdzieści jeden. Zapalenie się kontrolki Check Engine. Kontrolka Check Engine zapali się na desce rozdzielczej, sygnalizując problem z układem przeniesienia napędu. Problemy ze zmianą biegów. Skrzynia biegów może mieć problemy ze zmianą biegów, co może objawiać się szarpaniem, poślizgiem lub trudnościami z wrzuceniem biegu. Hałas ze skrzyni biegów. Uszkodzony czujnik ciśnienia oleju przekładniowego może powodować hałas ze skrzyni biegów. Zwiększone zużycie paliwa. Problemy z układem przeniesienia napędu mogą prowadzić do zwiększonego zużycia paliwa. Diagnostyka kodu błędu P zero osiem czterdzieści jeden. Aby zdiagnozować kod błędu P zero osiem czterdzieści jeden, należy wykonać następujące czynności. Sprawdzenie poziomu oleju przekładniowego. Upewnij się, że poziom oleju w skrzyni biegów jest prawidłowy.
Sprawdzenie czujnika ciśnienia oleju przekładniowego. Sprawdź, czy czujnik nie jest uszkodzony lub zużyty. Sprawdzenie okablowania. Sprawdź, czy przewody elektryczne prowadzące do czujnika nie są uszkodzone lub skorodowane. Sprawdzenie modułu sterującego skrzynią biegów, T C M. W rzadkich przypadkach problem może leżeć po stronie T C M. Naprawa kodu błędu P zero osiem czterdzieści jeden. Naprawa kodu błędu P zero osiem czterdzieści jeden zależy od przyczyny problemu. W przypadku uszkodzonego czujnika ciśnienia oleju przekładniowego należy go wymienić. Jeśli problem leży po stronie okablowania, należy je naprawić lub wymienić. W przypadku niskiego poziomu oleju przekładniowego należy uzupełnić olej do odpowiedniego poziomu. W rzadkich przypadkach, gdy problem leży po stronie T C M, może być konieczna jego wymiana. Ważne! Nie ignoruj kodu błędu P zero osiem czterdzieści jeden. Problemy z układem przeniesienia napędu mogą prowadzić do poważnych uszkodzeń skrzyni biegów. Jeśli podejrzewasz, że w Twoim samochodzie wystąpił kod błędu P zero osiem czterdzieści jeden, skontaktuj się z mechanikiem w celu zdiagnozowania i naprawy problemu. Kod błędu P zero osiem czterdzieści jeden oznacza problem z czujnikiem ciśnienia oleju przekładniowego lub obwodem przełącznika A. Ten kod wskazuje na nieprawidłowe odczyty ciśnienia oleju w skrzyni biegów, co może prowadzić do problemów z jej działaniem. Możliwe przyczyny kodu P zero osiem czterdzieści jeden to uszkodzony czujnik ciśnienia oleju przekładniowego, uszkodzony obwód elektryczny czujnika ciśnienia oleju przekładniowego, niskie ciśnienie oleju w skrzyni biegów, zanieczyszczony olej przekładniowy, uszkodzona skrzynia biegów. Typowe objawy kodu P zero osiem czterdzieści jeden to zapalenie się kontrolki Check Engine, trudności ze zmianą biegów, szarpnięcia podczas zmiany biegów, hałas ze skrzyni biegów, zmniejszona moc silnika. Aby zdiagnozować kod P zero osiem czterdzieści jeden, należy odczytać kody błędów za pomocą skanera O B D dwa, sprawdzić poziom i stan oleju przekładniowego, sprawdzić czujnik ciśnienia oleju przekładniowego i jego obwód elektryczny, sprawdzić ciśnienie oleju w skrzyni biegów, przeprowadzić test drogowy. Naprawa kodu P zero osiem czterdzieści jeden zależy od przyczyny problemu.
W niektórych przypadkach wystarczy wymienić czujnik ciśnienia oleju przekładniowego lub naprawić jego obwód elektryczny. W innych przypadkach konieczna może być wymiana oleju przekładniowego lub naprawa skrzyni biegów. Kod P zero osiem czterdzieści jeden może być również spowodowany przez problemy z modułem sterującym skrzynią biegów, T C M. Ważne jest, aby naprawić kod P zero osiem czterdzieści jeden tak szybko, jak to możliwe, aby uniknąć dalszych uszkodzeń skrzyni biegów. Kod P zero osiem czterdzieści jeden oznacza problem z czujnikiem ciśnienia oleju przekładniowego lub obwodem przełącznika ''A''. Ten kod może powodować problemy ze zmianą biegów, szarpnięcia i zmniejszoną moc silnika. Aby naprawić kod P zero osiem czterdzieści jeden, należy zdiagnozować problem i wymienić uszkodzone części.